Cześć, witam Cię serdecznie. Mam na imię Bartek Dziedzic, a na tym kanale daję porady i narzędzia do tego, żebyś mógł rozwijać siebie i swoją firmę w internecie. Dlatego jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, koniecznie rozważ zasubskrybowanie tego kanału. A bohaterem dzisiejszego filmu będzie mikrofon Fifine K669B. Mikrofon, który jest mikrofonem budżetowym, ale dającym bardzo dobrej jakości dźwięk. Także oglądnij ten film do końca, jeżeli tylko rozważasz zakup nowego mikrofonu. W tym filmie pokażę Wam zestaw z mikrofonem K669, który nazywa się T669 i cena to jest około 200 zł, ale w tej cenie dostajecie masę dodatkowych akcesoriów, które zaraz Wam pokażę. Oprócz tego dostajecie zmodyfikowany mikrofon K669, który pierwsza rzecz ma odłączany kabel od bazy, także jeżeli coś Wam się stanie z kablem, to naprawdę warto zainwestować w ten zestaw, ponieważ tylko w tym zestawie macie możliwość kupienia takiego mikrofonu bez podłączonego na stałe kabla. Mikrofon jest bardzo dobrze wykonany, jest chyba w całości wykonany z metalu. Wrażenie z użytkowania tego mikrofonu jest naprawdę bardzo pozytywne. Z przodu mamy pokrętło od ściszania i zgłaśniania mikrofonu. Mamy też małe logo Fifine, a od spodu mamy port USB do podłączenia kabla. Także tutaj na spodzie mamy gwint od mocowania mikrofonu, na przykład na statywie bądź ramieniu mikrofonowym. Dodatkowo w zestawie dostajemy bardzo długi kabel USB, ponad 2-metrowy. Z mikrofonem dostajecie taki prosty, mały statyw stołowy. Jest to bardzo przydatna rzecz, szczególnie w podróży. Jeżeli nie macie zbyt dużo miejsca, to na pewno to Wam się przyda. A jeżeli korzystacie z mikrofonu w domu, to oczywiście polecam korzystać z ramienia mikrofonowego. Ramię mikrofonowe, które ma całkiem spory zasięg, dzięki czemu możecie swobodnie umiejscowić mikrofon w dowolnym miejscu i także dowolnie przymocować właściwie mikrofon tam, gdzie macie miejsce na biurku. Samo ramię jest bardzo dobrej jakości, ponieważ pozwala blokować mikrofon w każdej pozycji. W głównych punktach macie dodatkowe blokady, które wystarczy troszkę przykręcić, żeby mikrofon na pewno został w danym miejscu. Dodatkowo macie koszyczek antywstrząsowy, także z regulacją kąta nachylenia, dzięki czemu możecie także dobrać ten kąt, żeby idealnie mikrofon zbierał Wasz głos. Dodatkowo do mikrofonu dostajecie pop filter, który jest nakładany w ten sposób, dzięki czemu mikrofon troszkę lepiej znosi głoski wybuchowe. Do mikrofonu także dostajecie drugi pop filter. On jest na takim giętkim ramieniu. Z jednej strony macie uchwyt, mocujecie go do ramienia, a tutaj drugą część umieszczacie między sobą a mikrofonem, dzięki czemu jeszcze lepiej chronicie mikrofon przed głoskami wybuchowymi. Teraz pokażę Wam porównanie mikrofonu Fifine z mikrofonem od firmy Rode, Rode Procaster, który jest podłączony do miksera Rodecaster i dodatkowo ma jeszcze przedwzmacniacz mikrofonowy Cloud Lifter. Tak więc czekam na Wasze opinie w komentarzach. Dajcie znać pod spodem, który z mikrofonów wypadł lepiej i czy ta różnica jest warta ceny.
Osierocona i nikomu niepotrzebna Alina Starkow jest żołnierką, która wie, że może nie przeżyć swojej pierwszej wyprawy do fałdy cienia. Połaci nienaturalnego mroku, na której wprost roi się od potworów. Kiedy jednak jej pułk zostaje zaatakowany, Alina wyzwala w sobie uśpioną dotąd magiczną moc, o której istnieniu nie miała pojęcia. Następnie wkracza do ociekającego przepychem świata monarchów i dworskich intryg. Rozpoczyna szkolenie wśród Griszów, wojskowej elity swojego kraju i daje się zauroczyć ich niesławnemu dowódcy zwanemu Zmroczem. Zmrocz uważa, że Alina potrafi przywołać moc zdolną zniszczyć fałdę cienia. I teraz czas na drugi test, czyli test na ślepo, ale z hałasem, który na przykład może się wydobywać podczas grania na klawiaturze bądź pisania różnego tekstu. Osierocona i nikomu niepotrzebna Alina Starkow jest żołnierką, która wie, że może nie przeżyć swojej pierwszej wyprawy do fałdy cienia. Połaci nienaturalnego mroku, na której wprost roi się od potworów. Kiedy jednak jej pułk zostaje zaatakowany, Alina wyzwala w sobie uśpioną dotąd magiczną moc, o której istnieniu nie miała pojęcia. Teraz puszczę muzykę i będziecie mogli posłuchać, jak mikrofony odrzucają dźwięk wydobywający się z głośników komputerowych. Osierocona i nikomu niepotrzebna Alina Starkow jest żołnierką, która wie, że może nie przeżyć swojej pierwszej wyprawy do fałdy cienia. Połaci nienaturalnego mroku, na której wprost roi się od potworów. Kiedy jednak jej pułk zostaje zaatakowany, Alina wyzwala w sobie uśpioną dotąd magiczną moc, o której istnieniu nie miała pojęcia. Następnie wkracza do ociekającego przepychem świata monarchów i dworskich intryg, rozpoczyna szkolenie wśród Griszów, wojskowej elity swojego kraju i daje się zauroczyć ich niesławnemu dowódcy zwanemu Zmroczem.
No i czas na wyniki naszego ślepego testu. Mam nadzieję, że daliście znać w komentarzu wcześniej, który według Was mikrofon jest Rode Procasterem, a który jest Fifine K669. Mikrofon A to był mikrofon Rode Procaster. Mikrofon B to było Fifine K669. Teraz, jeżeli już wiecie, który mikrofon jest który, zróbcie jedną rzecz. Cofnijcie ten film do początku tego testu i oglądnijcie jeszcze raz i zobaczcie, czy rzeczywiście różnica między tymi mikrofonami jest aż tak znaczna. I słuchajcie, nawet tą rzecz konsultowałem z moim kolegą Marcinem Zastawnikiem z kanału Proper Sound, który jak mało kto zna się świetnie na mikrofonach i powiedział mi jedną bardzo ważną rzecz. W tanim sprzęcie, w tanich mikrofonach może być po prostu różna kontrola jakości, więc nie zawsze kupując ten sam mikrofon będziemy otrzymywali tą jakość, którą akurat ktoś inny dostał w danym mikrofonie.
Utrzymanie odpowiedniej jakości danego sprzętu, a szczególnie mikrofonów, kosztuje, więc płacimy tak naprawdę za to, żeby mieć pewność, że mikrofon trzyma zadane parametry. I w tanich mikrofonach, niekoniecznie nawet takich jak Fifine, ale także w innych, ta kontrola jakości może być różna, na różnym poziomie. I oczywiście nie mówię tutaj nic negatywnego o Fifine, być może ta firma akurat dba o jakość, sprawdza mikrofony, ale miejcie to gdzieś z tyłu głowy i myślcie o tym, jeżeli kupujecie cokolwiek taniego, że ta jakość może być po prostu delikatnie różna od tego na przykład, co ja otrzymałem, a być może kupicie nawet jeszcze lepszy mikrofon tej samej firmy, ten sam model i on będzie po prostu lepiej działał u Was.
W zestawie z mikrofonem Fifine dostaniecie dwa pop filtry, jeden w formie takiej gąbeczki, którą nakłada się na mikrofon, drugi w formie takiej siateczki umieszczonej na giętkim ramieniu i to się mocuje tutaj przed mikrofonem. I zadaniem pop filtra jest ochrona mikrofonu przed tak zwanymi głoskami wybuchowymi, czyli na przykład P, B, T, D, H, K. Głoski, które tworzą nieprzyjemne wrażenie słuchowe i szczególnie wrażliwe na te głoski wybuchowe są mikrofony pojemnościowe, takie jak ten właśnie Fifine K669B. Dobra, no i teraz taki mały test na głoski wybuchowe bez żadnego pop filtra. Pan, pani, palec, pasek. Łapa, łopata, aparat, czepek. Cap, chłop, etap, galop. Bar, bajka, basen, bal, balkon. A teraz założę pop filtry, które są w zestawie i porównamy, czy słychać różnicę. Pan, pani, palec, pasek, paw, parasol, łapa, łopata, aparat, czepek, kapela. Cap, chłop, etap, galop, bar, bajka, basen, bal, balkon, banan. Cebula, chlebek, globus.
A teraz pokażę Wam, jak ten mikrofon może ładnie brzmieć, jeżeli stworzymy mu prawie idealne warunki do nagrywania. Obuduję go piankami akustycznymi i postaram się stworzyć warunki przypominające studio do nagrań podcastów.
No i to, co teraz słyszycie, to taka budka akustyczna izolująca mikrofon od dźwięków dochodzących z zewnątrz. Oczywiście tutaj normalnie zasłoniłbym jeszcze jedną stronę. I to, co zrobiłem tutaj, to oczywiście takie prowizoryczne studio do nagrywania podcastów. Odizolowałem mikrofon od echa, które może powstawać, odbijać się od ścian i wracać do mikrofonu i to może być nieprzyjemne, a w tym momencie powinien nagrywać się bardzo czystej jakości dźwięk prosto do mikrofonu. Ta pianka powinna izolować mikrofon. Mam nadzieję, że słyszycie różnicę. Jeżeli nagrywacie podcasty, to taka budka może Wam bardzo pomóc.
A teraz pokażę Wam jeszcze bardzo ważną rzecz, jak mikrofon Fifine poprawnie podłączyć i jak go ustawić, żeby uzyskać najlepszą jakość dźwięku z tego mikrofonu. Podłączenie mikrofonu USB do komputera jest bardzo proste. W zestawie dostajecie bardzo długi kabel, podłączacie go do mikrofonu, do portu USB w komputerze. W dolnym prawym rogu kliknąć na ikonkę głośnika, prawym przyciskiem otworzyć ustawienia dźwięku i tutaj macie zakładkę wejście, wybierz urządzenie wejściowe. Tutaj wystarczy znaleźć mikrofon Fifine, on jest oznaczony w ten śmieszny sposób USB PNP Audio Device. I tutaj, jeżeli wybierzecie ten mikrofon, to oczywiście powinniście mieć poziom głośności pokazywany, z jakim poziomem głośności mówicie. Możemy wejść sobie we właściwości urządzenia tutaj i polecam Wam jedną rzecz. Głośność w systemie ustawić najlepiej na około 90 do 100%. Teraz na mikrofonie ustawiacie tutaj tym pokrętełkiem poziom głośności mikrofonu na około 15-20%. Bardzo ważna rzecz, mówicie w kierunku właśnie napisu Fifine i tego pokrętełka, ponieważ w tą stronę jest zwrócona membrana mikrofonu i wtedy będzie Was lepiej słychać. To jest bardzo ważna rzecz. Nie mówimy tutaj do przodu, tylko mówimy w ten sposób. Także takie ustawienia tego mikrofonu są najbardziej optymalne. No i co, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie całej recenzji. Czy poleciłbym Fifine? Oczywiście, że tak. Jest to jeden z najlepszych budżetowych mikrofonów na USB. Polecam każdemu, kto szuka takiego pierwszego mikrofonu. Ja sam kupiłem go dlatego, żeby korzystać z niego z laptopa. Wtedy, kiedy nie mam dostępu do normalnego sprzętu, którym dysponuję w studio, kiedy muszę gdzieś podróżować, a na przykład będę musiał zrobić transmisję na żywo. Dodatkowo opowiem Wam jedną rzecz. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak ten mikrofon świetnie sobie radzi z jakością nagrywanego dźwięku i jak mało odstaje od zestawu, którego normalnie używam do robienia sobotnich transmisji na żywo. Kolejne pytanie, które możecie mieć, to czy warto dołożyć do mikrofonu i kupić ten zestaw T669. I powiem zdecydowanie tak, nawet się nie zastanawiajcie, wszystkie tutaj akcesoria są naprawdę fajnej jakości, pomogą Wam w nagrywaniu dobrego dźwięku i praktycznie macie gotowy, kompletny zestaw do streamowania czy do nagrywania podcastów. Koniecznie oglądnijcie ten film, który Wam się pokazał na ekranie, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego, jaki mikrofon wybrać do nagrywania filmów.